Witajcie moi widzowie. Nagram sobie tutaj starą gorzelnię i ją pozostałość, bo nie wiadomo za ile ten komin kulnie w dół. A tutaj stawiki zarośnięte. Trochę więcej wody, ale jest jak jest. Pyk. Witajcie moi drodzy. Dziś na tle rotacyjna. Puszczę może wam timelapsa, jak będę szalał z jakiegoś takiego dobrego miejsca. Choć nie wiem, jak to będzie szło. Albo coś nagram, bo czas goni. Widzicie, tu trochę skosiłem już. Choć statyw gdzieś zgubiłem. Jeszcze łubin dzisiaj wam pokażę, bo nie jest dobrze. Do zobaczenia. Moi drodzy, czy widzieliście na timelapsie, kot tutaj taki rudy biega. C330, 165 metra kosiareczka. Wyłączyłem wałek, żeby nie było. Muszę tu sprawdzić w tych chaszczach, czy on stąd nie wywali. Bo nie chciałbym go przejechać po prostu, bo szkoda kici. Ale chyba nie ma. Chyba jest na tyle rozważny, że chyba poszedł. Kizia, kizia, cz. No nic, dobra. To mamy to. Spróbuję jakiś dojazd zrobić, żeby się przebić przez te chaszczory. No i nic, do następnego ujęcia.
Tak to, moi drodzy, wygląda. Nic nie będę kombinował. Coś będzie nowego, to będę nagrywał. W kontakcie. A to topirambur w tych chaszczach. Patrzcie. I idzie do góry. Myślę, że coś będzie z niego, tylko muszę ich wyszukać, bo będę kosił te pokrzywy i mogę przeoczyć go, ale no nic. Idę dalej. Wszystko, moi drodzy, na prędkości. Serwisuję tarupka, żeby tu śmigał, jeszcze wałek wepnę. MTZ trochę poprawiłem tulejkę skrętu. Wujek może mi to jeszcze lepiej zrobi. Ale nie wiem, czy wyjmę. Tak to stulejowałem, wpierniczyłem, nie ma luzów i nawet jest chyba ok. Nadal nie widać przecieków, więc może być sukcesem wszystko się zakończyć. A tu rzucam stare bijaki. To są nówki. Te zużyte oczywiście, no tak, tamte wyglądały od poprzedniego właściciela, więc nie ma co. To, co mogę zrobić, to robię. Kręcę i na razie. No i dobra.
Moi drodzy, katastrofa się stała, widzicie, rzepak się zrobił, rzepicha wyszła, czy jak to zwiemy, to nazywałem gorczyca, ale no jest dramat. Dramat i tu nie wygram i nie wiem, co z tym robić, czy łubin do likwidacji, czy coś, plus jeszcze coś go zaczęło masakrycznie atakować i to jest chyba ten obszednik, czy coś takiego i chyba kolejny rok w dupę, tak mi się wydaje, marnie to wygląda, moi drodzy. Może wjadę jeszcze z opryskiem, ale nie wiem, czy nie jest za późno. Się tak skubany rozwinął, może się uratuje to, co jest. Zobaczymy, jak dzień dzisiaj pokaże. Do zobaczenia. Wiecie co? Chyba oprysk go tak poraził, bo ja tu wiem, że dałem dużo na środek na pesz. I właśnie go tak przypaliło niestety. Bo tutaj on zaczyna już kwitnąć, choć kurde, coś mu się dzieje. Ta strona wiem, że dostała dość dużo i niepotrzebnie chyba błędy. Błędy opryskiwacza i moje. Bo tu może jest zarośnięte, ale patrzcie tutaj. On kwitnie i ja chyba już nic nie zrobię z tym, bo już kwitnie. Nic, no trzeba będzie siać rzepak. Ajajajaj, błędy, błędy, nie wiem. Ciężka jest ta uprawa. To mi powiedzcie, co to jest za roślinę. Podejrzewałem, że to jest gorczyca polna, ale to nie jest chyba gorczyca polna, tylko rzepicha, kapustowiec. No pozostaje mi, ale słyszycie, co tu się dzieje, jak tu pszczoły pracują, jak z tego miód zbierają. Mam młynek, może da radę i może kombajn jeszcze odwieje, ale niestety będę musiał potem dać glifosat zaraz, bo widzicie, co jest żółto.